Siemano, z tej strony Laskowski Gaming, a to pierwszy odcinek, może testowy, może będzie z tego coś więcej. Eee, z S C P. Eee, Seed jak rozumiem, to piszemy Laskowski Gaming. Okej. Zagramy na trybie gry Euclid. Mm. Nazwiemy seed Laskowski Gaming. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w S C P, to to jest horror. Takie swego rodzaju przygodówka. Trzeba się wydostać z, jak to się mówi po polsku, z placówki. No i nie dać się zamordować stworom tutaj wszechobecnym. Tak, tak jest mniej więcej. Ja osobiście siedzę dosyć, dosyć tak w porządku w uniwersum całym tych S C P. Więc wiem, jak działają niektóre. Ja mówię, najbardziej to by mi się marzyła taka wersja S C P, że tam by było po prostu mnóstwo tych y, stworów, bo ich jest od chuja. Ale w tych grach komputerowych zawsze to jest jakieś ograniczone do takich, nie wiem, powiedzmy pięciu, co cię ścigają i tam dwudziestu jakichś takich, mm, nie wiem, jakie są kontrolki. Okej. Skibidi Toilet.
Control, this is Agent Ulgrin. I need a request to open up cell three one one.
Chwila, chwila. Zobaczę, czy da się... E, nie ma. Nie ma chyba napisów. Dobra, to bez napisów.
Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Just follow me.
Co za taki niski kurwa.
Oh, and by the way, we're authorized to uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
You are stupid.
No, możecie zostawić subeńka, możecie zostawić lajka.
Man, I'm hungry. Hey, today's pizza day down at the cafeteria, right?
Uh, actually, I think it's tuna casserole.
Oh, god damn it. Well, my day's ruined. The only reason I still come here is for the pizza. I don't know what it is about that pizza, but it's delicious. Tuna casserole, on the other hand, is a disgusting abomination, and it should be locked up in here with the rest of these freaks.
Możecie napisać, czy wam się podoba pomysł na serię, czy chcecie więcej odcinków.
Uh, okay.
Głupi ludzie gadają, sorry. Albo ja nie muszę przynajmniej gadać.
Maintenance. Crew. Alpha. Report to Light Containment.
Pod shiftem się biega? Tak.
Elevator six A four. Safety Inspection.
Well, we're here. Still disappointed I didn't get to punch you in the face, but, uh, whatever. Oh, and by the way...
Okej, mamy opis pierwszego S C P ka, którego napotkamy. Będziemy się na niego zwracać w fistach. Jeżeli ktoś nie wie,
Class D personnel, please enter containment chamber.
cały trik fistacha polega na tym, że trzeba na niego patrzeć. To jest, yy, jak to się mówi? Anioł? Martwy anioł? Jakoś tak? Patrzący anioł? Jakaś taka mechanika była w różnych grach jest.
Please approach S C P one seven three for testing. Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
<laughs> Gość jest w szoku.
Wait, what the fuck?
Oj!
What the fuck is happening?
Wykurwił mi.
Oh, shit. Oh, shit! Shit!
Absolutne kino. Nie wiedziałem, że tu da się umrzeć w tej kas-. Ej no. Okej, okej. Coś, coś źle zrobiłem. Zdecydowanie coś... Coś nie poszło zgodnie z planem. Ty mogę załadować? Nie wygląda na to. Ej, no nie mówcie, że muszę... Chwila, chwila. Czy to przez to, że nie zapisałem, ale nie miałem kiedy zapisać. A, mogę pominąć intro. Okej. Zobaczmy. To organizacyjny odcinek, tak jak mówię.
Okej, czyli... Dobra. Dobra. Nie wiedziałem, że... To jest dziwna gra do komentowania. Tak jeszcze nie komentowałem, nie? Że jakby jest dialog w grze. I co, mam wtedy siedzieć cicho, nic nie mówić? To jest pierwszy taki, taka gra horrorowa, nie? Na kanale. I też nie wiem, czy... To bym się bardziej skupiał na tym, żeby nie umrzeć, nie? Okej, tu już nas wrzuca w akcję.
Behind you. Oh, shit. Keep your eyes on it. All right. Going to blind. Just keep on watching it.
No myślałem, że mogę...
All right, got it.
Mogę wziąć tą latarkę. No powiem tak, no jest kurwa ciemno, nie? Coś tu możemy otworzyć? Chyba po chuju. Bardzo kurwa głośne dźwięki w tej gierce. Okej. <laughs> Okej, uspokoiło się trochę. Tak jak mówię, no pierwszy taki odcinek horrorowy. No wypadałoby, żebym coś mówił, ale przede wszystkim chciałbym się nie przestraszyć, bo to takie trochę żenujące, nie? Na, na, na oczach widzów się przestraszyć. Mam Teslę. Ale nawet nie wiedziałem, że w tej strefie są Tesle. Okej, pójdziemy najpierw na lewo. Czego szukamy? Szukamy karty dostępu. I szukamy... Dobra, pójdziemy znowu na lewo. I szukamy ulepszarki. Nie wiem, mógłbym biegać, ale... Tu, tu nie ma nawet przycisku, kurwa, żeby wejść. Mamy, mamy windę, kurwa, do piekła. Windę Palasaida. Zobaczymy, co to nam da.
Okej. A tu sobie chyba wiecie co? O kurwa. Dzień dobry. On reaguje na dźwięk. Więc przydałoby się być w miarę cicho. Nie wiem, jak daleki ma ten zasięg słyszenia, nie? Ale... Okej, teraz jak to pójdzie za róg, to my sobie może... Absolutnie nie wiem, czy to jest dobra kolejność wykonywania czynności. W sensie, czy powinienem być tutaj tak prędko. Też nie wiem, ile ta latarka ma baterii, czy w ogóle są baterie w tej grze.
Oh God, what the hell is that?
To też warto wspomnieć, że oni mogą mimikować głosy ludzi, więc nie dawajmy się im wkręcić, bo będzie dobrze. Tak kurwa latareczka tak chuja daje, nie? Trochę. Okej. No, idź se kurwa, idź se. Idź se mi, Mario. <laughs> No ten... Zmykaj kurwa. Okej. Halo? Tu się pewnie na nas czai kolejny. Jakoś dziwnie mi dźwięk przeskoczył, kurwa, w słuchawkach. O Jezu, się wystraszyłem, jakieś kurwa partiklesy z lampy wyleciały. Do chuja pana. Co my tu mamy? No noktowizor, kurwa.
O. I to jest kurwa sprzęcior, nie? Tak to co można kurwa grać. Okej, pobiegnę sobie. Ojeju. Dobra, przeżyliśmy. Pierwszy, pierwsza przeszkoda. No dobra, druga, bo ta cutscenka się wyjebałem na cutscence, ale udało się. I się skończyła ta straszna melodia. Okej, okej. Okay. No, to jest coś, na co nie, nie chcielibyśmy natrafiać zazwyczaj. Ale chyba nas nie śledzi, bo byśmy słyszeli, jak się drzwi za nami otwierają. A tu zajebiście, jesteśmy w ślepym zaułku. Musimy przez niego przejść. Chodź tu, kurwo. Ostatnio wróciłem do C S a, to trochę mi zostało z tego pikowania. Okej. Czy on już tu sobie poszedł? Proszę? Nie. Mam plan. Pojedziemy windą na dół. Wczyta nam się tutaj świat. Jak wrócimy, to on już się zniknie. Bo ta gra yy, jest tak zrobiona chujowo pewnie, he? Nie głupie, co? Widzicie? Był jakby screen zapisywania. Ale wiecie co, ja to zamknę dla pewności. Soundtrack do tej gry jest... O, jej, Maria, no. <laughs> Znowu nie wczytamy gierki, bo...
Nie wiem, klikam na te ekrany. Ten, ten pierwszy ekran po cutscence. E, już chuj bez tego Laskowski Gaming. Chyba że damy save. No ale save to... Dobra. Nie. Ja nie jestem pizdą. Jestem Laskowski Gaming. Bo to jest taka kwestia, że wiecie. Ja mógłbym to dać na save. Inaczej. No, kontynuuję teraz granie na poziomie Euclid. I ja wiem, że prędzej czy później bym miał jakąś wprawę w tym, nie? Ale się nie cierpi na tym odcinek, nie? Że co chwilę umieram, co chwilę zaczynam od nowa. Nie wiem, no. Zobaczymy, jak pójdzie ten odcinek. Jak, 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 jak przyjmiecie serię. No.
Behind you.
Normalnie to przy tym ekranie powinno dać się zapisać.
Keep your eyes on it. All right. Going on.
W oryginalnej wersji gry.
Just keep on watching. All right, got it.
Bierzemy tą latarkę znowu. Teraz pójdziemy w prawo. Co prawda mamy innego seeda. Boże, te eksplozje są strasznie głośne. Mamy misia. Jak przebiegniemy, to nic nam się nie stanie chyba, nie? Misiu ze spojeb. Musimy przebiec przez... Przez... Kurwa, nie wiem, co to jest, jakaś gazownia? Ja mówię, ja to w miarę, w miarę czaję gierkę, bo w każdej wersji S C P są takie same w sumie rodzaje pokojów. Pokoi. Ale... Tak, żeby sam z siebie grać, to... Co to kurwa jest? Jakaś elektronika, kurwa, co wy myślicie, że ja umiem takie rzeczy? Halo?
Okej. To jest kanoniczny event. Gonzales? O, mamma mia. Mamy kartę już. To jest kanoniczny event, ten gościu umiera zawsze w tej windzie. Surveillance room. Nie wyjdziemy tu z pierwszym poziomem, nie? Trzeci. Ja pierdolę. Też nie wiem, jakiej długości te odcinki robić. Możemy zrobić tak, że będę mrugał co, co każde otworzenie drzwi. To będzie bezpieczniejsze w miarę. Wydaje mi się, że ten będę... Mamy wyjście. Ten mogę zrobić taki... Do save'a trochę będziemy grali. Żeby zobaczyć, czy ja w ogóle mogę zasejwować, bo... No mówię, to jest... Zawsze myślałem, że ten pierwszy ekran to zawsze tam się można zasejwować.
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
Tam jest jakaś cutscenka.
Did you hear that? I hope it wasn't.
Tam jest ten e, fistach, e, więc... No my tam nie idziemy. Ta, my go se pominiemy. Okej, mamy information Pizza Day. Dzisiaj, jednak dzisiaj jest Pizza Day. Bo kłamał go tamten kurwa gościu. Okej, co my tu mamy? Ile mamy kart? Jakbym kurwa grał w Pokemony. No tu nic nie ma poza tym. Trochę podbiegniemy. Boże, kolejne wyjście? Oczywiście sobie myślę, że to jest takie proste. To jest dopiero wyjście do drugiej strefy. Ale... No nie możemy wyjść, mamy za słabą, za słabą kartę mamy. Trzeba znaleźć ulepszarkę. I to jest taki nasz główny... Boże, ten, ten pokój jest Tak zrobiony. No zamknę to. Czy to jest kolejna winda do... Nie, na szczęście nie. To spadnie ciało? To jest też kanoniczny event. Nie ma co się bać. Ciała spadają z sufitu all the time. Mam tu jakiś pokój. Czaszka. Wejdziemy tu. Wejdziemy tu. O! To jest do zapisu, tak? Chyba. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to jest do zapisu. Mamy czaszkę, opis czaszki. Żeby jej nie dotykać. Maskę gazową. Wiecie co? Może to będzie głupie to, co zrobię, ale zamierzam przetestować, czy to jest rzeczywiście s-, y, safe. Dla pewności zrobię go jeszcze raz. No nic tu nie pisze, czy, czy to jest safe, czy nie. Robi taki śmieszny dźwięk, więc może. Czy to mi się odw-, level trzeci. No dobra, no to nie przetestuję. Weźmiemy maskę. Mam opis dzwona. Tego dzwona na razie nie musimy się bać, więc... Oj, oj. Zobaczymy, zagramy do śmierci może i... Głupia pizda. Eee. Zobaczymy do śmierci, zobaczymy, czy rzeczywiście ten save działa. Bo jeżeli nie działa, no to trochę lipa. Nie wiem, czy będzie wtedy przyjemność z nagrywania tej serii. No bo też bądźmy ze sobą szczerzy, to jest kurwa gra, w której się umrze nie raz. Tym bardziej, że na późniejszych etapach są takie rzeczy, kurwa, jak niewidzialne potwory, które cię nożują.
Tu jest... Mm, poziom drugi. No dobra. Tu mamy zejście znowu do tych kurwa aligatorów. Wentylacja jest takie głośna i po chuj to jest kurwa wszystko. Za, za późno mrugam. Powinienem sobie wyrobić nawyk, że w tym momencie, o, mrugać i pyk. Czy tu, tu jest jakieś, że tak powiem, miejsce dla nas? Chyba nie. Kogo my tu mamy opisanego? A, tego to my znamy już. Dwa razy z nim stoczyłem walkę. Okej, no ten gościu jest w miarę nieszkodliwy. Chyba raz na jakiś czas po prostu będziemy widzieć kurwa robaczka na nas, czy coś. Coś takiego. Mamy krótkofalówkę. Eee. No, jakiś robaczek będzie, dobra. Szczerze mam to w piździe. Wszedłem tu, to wszedłem. Na chuj drążyć temat. Okej, zapiszemy sobie. Okej. I wiecie co? Myślę, że na razie na tym skończymy. Było trochę strachu, było trochę śmiechu. Możecie napisać, czy chcecie tą, tą serię częściej. Zapraszam do podzielenia się wiadomościami w komentarzach. I zobaczymy się w następnym odcinku. Zostawcie suba! I trzymajcie się. Cześć!